Witam, z tej strony Norbert. Dziś tak nietypowo, bo zdarzyła się rzecz ciekawa na moim kanale, czyli Fan Akwarystyki Jasło. Pojawiło się 500 subskrypcji, więc nagrywam odcinek, bo jest to radocha dla mnie. Cieszę się, że aż tyle osób obdarzyło mnie zaufaniem, no i ogląda moje odcinki, moje filmiki, zagląda na mój kanał, komentuje. W związku z tym wielkie dzięki, cieszę się bardzo, że jesteście ze mną. Ja ten kanał prowadzę sobie hobbystycznie, tak aby archiwizować sobie akwarium, aby mieć pogląd, jak to wszystko się rozwija, jak rosną rybki, roślinki. No i zbieram doświadczenia akwarystyczne pomalutku. Jak wiecie, sukces jest dzięki Wam, bo to Wy nacisnęliście ten czerwony przycisk subskrypcji, więc wielkie dzięki jeszcze raz dla Was. Nie jest łatwo się przebić z tematyką akwarystyczną na YouTubie, no bo jest wiele kanałów o tej tematyce. Tym bardziej się cieszę, że nikt nie promował mojego kanału. Po prostu robiłem sobie to wszystko sam, amatorsko, bez jakiegoś doświadczenia. No tak jak mówię, jestem początkującym akwarystą, no i tym bardziej jestem zadowolony, że Wam się spodobało to, co robię. Wiadomo, raz było lepiej, raz gorzej, ale cały czas byliście ze mną i komentowaliście moje filmiki. Tak naprawdę to nie jest łatwo z promowaniem swojego kanału na YouTubie. Może taka rada dla wszystkich tych, co lubią akwarystykę i chcą sobie założyć kanał na YouTubie. No i nagrywać filmiki o akwarystyce. No to to, aby się nie poddawali, robili swoje, aby byli wiarygodni w tym, co robią, no i lubili swoją pasję związaną z akwarystyką. Oczywiście byli cierpliwi, spokojnie sobie czekajcie i te subiki będą się pojawiały u Was. Jeżeli kontakt jest dobry i wiarygodny, to będą się pojawiały subskrypcje i po jakimś czasie uzbiera się solidna ilość. No ja ten kanał mam ponad 3 miesiące i myślę, że to ogromny sukces dla mnie. No oczywiście dzięki Wam dokonałem tego, że uzbierałem 500 subskrypcji. Więc chciałem podziękować jeszcze raz Wam za to. Wiadomo, jeżeli ktoś, kto już jest na YouTubie i pomoże Wam w rozwoju, wspomni o Waszym kanale, no to jeszcze lepiej, bo szybciej dowiedzą się osoby, które interesują się akwarystyką o Was, no i będzie na pewno Wam łatwiej. Więc szukajcie takich osób na YouTubie. Z mojego doświadczenia powiem Wam, że ja tak nie robiłem, no bo wydawało mi się, że nic ciekawego nie mam do pokazania w tym akwarium.
Słuchajcie kochani, z racji tego, że jest to 500 subskrypcji, w moim przekonaniu jest to bardzo, bardzo dużo, jak na kanał, który istnieje ponad 3 miesiące. W związku z tym jestem winien Wam ogromne podziękowania, że wspieracie to, co robię. Oczywiście w wydaniu amatorskim, tam bez żadnych profesjonalnych sprzętów. Jedynie co mam, to to, że lubię to, co robię. No i jestem pasjonatem akwarystyki. Wiadomo, nie są to profesjonalnie kręcone filmiki, ale robię tak, jak umiem. Podsumowując ten dzisiejszy odcinek, wielkie dzięki dla Was za to, że udało się osiągnąć 500 subskrypcji. Super sprawa, jestem bardzo wdzięczny. No i pozdrawiam. W następnym filmiku ciąg dalszy opisywania rybek, jakie trzymam w akwarium. Czyli z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Cześć.